Siemano, witam serdecznie, nazywam się Grzegorz Wójtowicz, to jest program Typy z ulicy. Dzisiaj będziemy pytać ludzi w Warszawie o Ligę Mistrzów, o walentynki, o polską Ekstraklasę. Zapraszam serdecznie, widzimy się za chwileczkę pod Pałacem Kultury. Elo! Siemanko, masz chwileczkę? Słuchaj, jesteśmy z programu ETOTO, robimy taki program Typy z ulicy i chciałem zadać Ci pytanie, czy interesujesz się Liga Mistrzów wraca, Ekstraklasa wraca, kibicujesz? Jesteś kibicem?
Bardziej Ligę Mistrzów niż Ekstraklasę oglądam, ale
Okej, a jeśli chodzi o Ligę Mistrzów, to walentynki w Paryżu czy we Włoszech?
Walentynki we Włoszech zdecydowanie. Jeśli chodzi o Ligę Mistrzów, to za walentynki zdecydowanie we Włoszech, ale to jeszcze dziewczynę trzeba mieć.
Okej, czyli tutaj, o, no słuchaj, mamy bardzo duży kanał, możesz się zareklamować, że jakaś chętna dziewczyna chciałaby pojechać na walentynki, na mecz Lazio Bayern Monachium. To jest tutaj kolega, który ma, jest w stanie to zagwarantować, opłacić cały wyjazd, plus hotel, plus jedzenie, carbonarę, bilety na mecz, koszulkę yy, Immobile, tak? Czy nie gra już w Lazio?
Gra chyba jeszcze dalej, aczkolwiek ciężkie pytanie, ale wydaje mi się, że gra, bo w FIFA go czasami trafiam.
Gra chyba jeszcze? Nie wiesz? Czy... A był... Trafisz go jeszcze w ten, w paczkach? Czy ma pan y, jakieś tutaj przesłanki co do tegorocznego zwycięzcy Ekstra, Ekstraklasy? Czy Legia jeszcze powalczy, czy jednak Śląsk?
Myślę, że Jagiellonia.
Jagiellonia. Na, ym, nie, teraz dokładnie nie wiem, jak, jak wygląda tabela, mógłby pan przypomnieć?
Druga, drugie miejsce jest Jagiellonia ma.
Drugie miejsce. I kalendarzowo się lepiej zgadza niż tam chłopaki z Warszawy, z Wrocławia?
Nie wiem, nie pamiętam. Nie, nie, nie kojarzę.
Nie.
Wiem, że pierwszy mecz Jagiellonia gra w niedzielę, zdaje się, z Widzewem Łódź.
Rozumiem. A powiedz mi, dobra, w takim razie, czy myślisz, jak jesteś kibicem, kibicujesz, interesujesz się sportem, myślisz, że Wisła ma jeszcze szansę w tym roku w Ekstraklasie coś podziałać?
Wisła, jaka Wisła?
Wisła Kraków. <laughs> Dobrze!
Myślę, że ma, ma szansę na mistrzostwo.
Ma szansę?
Ma szansę na mistrzostwo, no.
Okej. I myślisz, że finał z Odrą Opolem?
Finał z Odrą. Myślę, że w ostatniej kolejce no, z drugą Wisłą Płock zmierzą się o, w walce o tytuł.
Walentynki w Paryżu czy walentynki w Rzymie?
W Paryżu.
W Paryżu, czyli gdyby, mia- gdyby panią chłopak zabrał do Paryża na te walentynki i miała pani wymarzony dzień z najlepszym paryskim jedzeniem, ale okazałoby się finalnie, że to jest jednak mecz P S G Real Sociedad?
P S G co?
Rea- Real Sociedad.
P S G, no.
Tak, tak, ale czy miała pani luz z tym, że na mecz?
No nie miałabym z tym problemu, żeby pójść z chłopakiem na mecz.
Okej, okej. A jeśli chodzi o, o Ligę Mistrzów, co sądzisz o decyzji o Zielińskim i Napoli?
No to chyba z Napoli ten prezes znany jest z tego, że nie, nie szanuje za bardzo swoich tam zawodników. No, dla mnie słaba decyzja z, dla klubu, bo był to no, jeden z trzech takich najważniejszych zawodników aktualnie, więc no myślę, że średnia, ale
Myślisz, że powinno być to powtórzone jak karny Błaszczykowskiego? Że powinni go znowu przyjąć i znowu jeszcze raz odsunąć?
ja jeszcze wierzę, wierzę, że będzie powtórzony ten karny, bo to <laughs> kryminał by dla mnie.
E, czy myśli pani, że Wisła Kraków w tym sezonie coś sobie jeszcze poradzi w tej Ekstraklasie?
Nie, mam uraz do Wisły Kraków.
Całkowicie, że nie jest skreślona dla, według pani?
Jest skreślona.
A kto w tym roku wygra Ekstraklasę?
No ja mam nadzieję, znaczy mam nadzieję, nie wiem, e, mój młodszy brat śledzi i mam cały pokój obwieszony w Legii, no nie, no to e, tam e, nie mam innej opcji, żeby coś innego powiedzieć, bo zostanę, e, no wiadomo co.
Czego to może być logo?
Nie mam pojęcia. No jakiegoś klubu pewnie.
Dobra, ale tak ze skojarzenia, myślisz, że z takiego kraju ten klub może być?
Anglia? Może?
Z Anglii? Premier League czy niżej? Jak, jak według ciebie?
Może wyżej.
Wyżej. Wyżej niż Premier League.
Chyba tak.
Jasne. I myślisz, że to jest jakiś taki dobry klub?
No nie wydaje mi się, bo nie słyszałem o nim.
No właśnie, bo za mało, nie ma... Szanowni Państwo, to, to, to zawsze w centrum wydarzeń. Chcieliśmy być w centrum wydarzeń, ale nie ma żadnych drillowców pod tymi tarasami. Okazuje się, że tech fleece tak mocno nie grzeje. I przy temperaturze osiem stopni, sprawdziłem na zegarku, że osiem stopni, e, nie ma, nie ma drillowców. Wszyscy siedzą w ciepłych domach na prywatnych osiedlach. Niemożliwe. E, trap, how much is your, oh, how much is your coupon? <laughs> W Rzymie e, Lazio z Bayernem Monachium, w e, Paryżu Pary, P S G z Realem Sociedad. Tutaj jak kupon?
No zdecydowanie Bayern, no i myślę, że jednak P S G mimo wszystko. No czysto, czysto Bayern i czysto P S G.
Okej. Czysto. Czyli bez żadnego handicapu, bez żadnej tam B T S-u czy czegoś takiego?
Można dać, że Bayern wygra i poniżej dwóch i pół gola.
Okej. A co sądzisz o tej decyzji ostatniej z Zielińskim i z tym odsunięciem od Napoli z Ligi Mistrzów składu?
No zdecydowanie po tej decyzji jakby byłem bardziej za Napoli, wiadomo, ze względu na Piotrka w tym dwumeczu. Jednak nie, nie, nie lubię tego właśnie w tym Neapolu. Tam jest takie, dla mnie taki trochę brak szacunku dla jednak kapitana, bo niejednokrotnie wychodził z opaską kapitańską Piotrek. No tu taka decyzja, no ale trudno tam.
E, walentynki w tym roku, kolejka, w Paryżu czy w Rzymie?
E, nie no, chyba, chyba w Paryżu.
Czyli jednak P S G Real Sociedad, czy wracając do tego Rzymu Lazio Bayern Monachium?
E, nie no, raczej P S G, no.
Znaczy P S G. Na kuponie byłoby też P S G? Jak wyglądałby w tej sytuacji?
Tak mi się wydaje, no.
Okej. A jeśli chodzi o, o takie jeden obrazkowy mam, bo na razie jedna osoba dała radę, jakby mógłbym powiedzieć, co to jest za klub piłkarski?
Nie mam pojęcia.
Albo w ogóle, czy to jest klub piłkarski, że może, bo ja to też nie wiem, czy to jest klub, może to jest jakieś wymyślone garmażeria albo mrożonki.
Nie wiem, nie mam pojęcia szczerze, nie będę strzelał.
Walentynki w tym roku, w Paryżu czy w Rzymie?
W Paryżu.
W Paryżu, czyli bardziej tutaj Real Sociedad P S G, czy bardziej Lazio Bayern Monachium?
Chyba bardziej P S G jednak.
P S G, czyli na kuponie by było P S G.
Myślę, że tak, na pewno.
Na czysto? A co sądzi pan o tej decyzji e, Kyliana Mbappé w końcu do Realu Madryt?
Dużo moich znajomych jest e, za Realem Madryt, więc e, chyba się cieszą i w takim razie też się cieszę.
Walentynki w Paryżu czy w Rzymie?
<laughs> W Paryżu.
W Paryżu, zdecydowanie.
No, no myślę, że tak.
Na, ku- na kuponie będzie Paryż?
E, będzie.
A jaki wynik? Czy jakiś czysto, czy coś, jakiś B T S-ik?
Nie, trzy do jednego.
trzy do jednego, okej. A ze strzelcami? Raczej nie, żeby tam Kylian coś nic, nie, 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 nie na pewno.
Kylian? No może, może jeden i dwa asysty, nie?
Okej, dobra, też ostatnie, ostatnie mam pytanko, jeśli mogę, bo na razie mało osób udało się zweryfikować. Według pana, co to może być, czego to może być logo?
Eee, M F K. No, ha. Podo- coś podobnego.
Nawet nie wiem, tysiąc jedenasty?
Znaczy od razu mówię, to nie musi być klub sportowy. To może być cokolwiek.
No może być.
A tylko powiem, szczęście panu to kojarzy, to nie musi być klub sportowy. Może jest, może nie jest.
Ale F K... Nie, dla mnie to coś podobne do logo no, sportowego klubu, tylko że nie wiedziałem, co, ale no, podobne do Inter Milanu, ale oczywiście no, nie, nie wchodzi to do tego.
Nic.
Coś podobnego do logo to do Inter Milanu starego, nie?
Okej. Tu mamy rywala Legii w aktualnej kolejce e, Ligi Konferencji.
A, tak?
Jakby pan miał powiedzieć jedną radę panu Mauricio Pochettino.
Aha.
Co zmienić w obecnym składzie albo w obecnej taktyce klubu z Chelsea, klubu z Londynu, żeby...
Jedna rada? Obrona. Obrona na tysiąc procent. Obrona słaba, nic nie może zrobić. Silva stary.
Mhm. No ale bramkę strzelił ostatnio.
Hmm?
Bramkę strzelił ostatnio.
No, ale on musi bronić, a nie, a nie strzelać. Nie, oczywiście nie ma całkowitej obrony.
Mhm.
Żadnej obrony nie ma.
Czyli to jest lekcja, to jest, to jest lekcja dla, dla Chelsea, obrona.
No i to, że lekcja, on i tak to robi, tylko że to zawsze, zawsze drużyna musi się budować od obrony, nie? A obrony teraz nie ma.